Смотрите прямо сейчас, как Польша из надзирателей лагерей создавала элитные спецподразделения. И что из этого вышло? Это и многое другое в программе «Скрытые угрозы» с Николаем Чиндяйкиным.
W dzisiejszym, niewątpliwie trochę luźniejszym materiale, jeszcze raz wrócimy na chwilę do mojego ulubionego programu komediowego, produkowanego na zlecenie kanału telewizyjnego Zvezda T V, będącego własnością Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej o groźnie brzmiącej nazwie Ukryte zagrożenia z Nikołajem Czendiajkinem. Czy powiedziałam komediowego? Oj, przepraszam, wymsknęło mi się. Program jest oczywiście śmiertelnie poważny, a praktycznie każdy poruszany wątek sięga po jedną z dwóch sprawdzonych formułek. Formułka pierwsza to wątek stricte historyczny, a więc jakiś samolot, czołg, karabinek, jakikolwiek radziecki wynalazek sprzed pięćdziesięciu lat, który po dziś dzień jest eksploatowany przez drugą armię świata, okazał się najlepszy na świecie i tak bardzo niszczył wrednych Amerykańców, że do dziś zazdroszczą go Rosjanom i do dziś panicznie się go boją. Jest to tanie i całkiem efektywne zagranie, aby przeciętny Rosjanin, będący widzem tego wybitnego programu, nie dostawał kognitywnego dysonansu, że jak to tak, druga armia świata, a jeździ pięćdziesięcioletnimi rzęchami. Otóż Wania jeździ, bo nadal są najlepsze na świecie i Zachód nic nie może im zrobić. Natomiast druga formułka polega na opisywaniu spraw bieżących według z góry nakreślonego scenariusza. Przebiegły Zachód chce coś nam zrobić, ale odpowiedź mądrej i sprawiedliwej Rosji będzie taka i siaka. A wszystko skończy się tym, że Zachód będzie jeszcze wył z rozpaczy. I w ogóle. I Wania z głubinki ogląda to i aż się rozpływa w rozkoszy, siedząc na tapczanie na samą myśl, że innym będzie równie źle, jeśli nie gorzej, co jemu obecnie. Dzisiejszy odcinek, poświęcony po raz kolejny Polsce, będzie podążać właśnie tą drugą formułką. Acz, tak między nami, mam wrażenie, że wątek, który dzisiaj obejrzymy, miał się ukazać w poprzednim materiale o Polsce, ale przez to, że o temacie polskim nasi niebracia mogą rozmawiać godzinami, wątek się rozrósł i trzeba było podzielić. Moje podejrzenie wynika głównie z faktu, że obiecany wątek hymnu Polski, ostatecznie nieporuszony w poprzednim materiale, pojawi się w tym odcinku. A sam odcinek będzie też niczego sobie. Bardzo często i gęsto w kontekście Polski mówi się o tak zwanych najemnikach, którzy tysiącami pojechali walczyć na Ukrainie przeciwko Rosji. I, oczywiście, już od ponad dwóch lat giną tysiącami. No, ale nic na ten temat nie wiemy, ponieważ naturalnie nasz zakłamany rząd tuszuje sprawę.
Ta oto propagandowa klisza jest już wyeksploatowana do niemożliwości i po prostu nudna. I dzisiejszy odcinek nie będzie o niej. Ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu, ktoś w Olgino chyba stwierdził, że czas najwyższy trochę podkręcić propagandę i dać jakieś konkrety. I w tym celu sięgnęli po strukturę, o której prawdopodobnie nie każdy z nas nawet słyszał, ponieważ na jej temat ogólnie jest dość mało informacji w internecie. Mowa o Polskim Korpusie Ochotniczym, formacji, która mignęła w mediach w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kontekście ataku na obwód białgorodzki. Formacja jest o tyle ciekawa, że w polskich mediach rzeczywiście prawie nie ma o niej mowy. Kilka wiadomości sprzed roku i parę artykułów, dość słabiutko, jeśli chodzi o warstwę medialną. Nawet na Wikipedii można o tej formacji przeczytać skromny artykuł w języku angielskim czy rosyjskim, ale nie ma nic w języku polskim. Myślę, że nie przesadzę, mówiąc, że mało kto z nas pamięta o tej formacji. I tutaj nagle wchodzi kanał Zvezda, cały na biało, który postanowił własnoręcznie stworzyć całą mitologię na temat tej formacji dla swoich widzów. Spójrzmy na ekran. Jak zwykle, gdzieniegdzie dodam coś od siebie, a w zakończeniu trochę przedyskutuję to, co zaraz zobaczymy.
одиннадцатого мая две тысячи двадцать четвёртого года судья Томаш Шмидт, бежавший от политического преследования из Польши в Белоруссию, рассказал о польских наемниках, которые воюют на стороне вэ эс у против России. Также он заявил о планах Запада по более активному вовлечению поляков в конфликт. Когда это произойдет, по словам экс-судьи Варшавского воеводства, зависит от успехов армии России.
Рубиконом называют, например, взятие России Одессы, а также закрепление сил СВО вдоль Днепра. Отсюда и возникают планы втянуть в войну Прибалтику, Польшу. Официально об этом не сообщается, однако информация о польских наемниках просачивается.
Wbrew pozorom właśnie byliśmy świadkami jednego z najważniejszych narzędzi manipulacji stosowanych w rosyjskiej telewizji. Rosyjska telewizja uwielbia grać kartą, że oficjalnych informacji niby nie ma, ale są jakieś niepotwierdzone przecieki, anonimowi informatorzy i emerytowani, często zachodni, tak zwani analitycy C I A czy oficerowie U S Army w stanie spoczynku, którzy opowiedzą nam o tym, co jest przed nami skrywane.
В марте две тысячи двадцать четвёртого года глава финансового комитета Верховной Рады Даниил Гетманцев объявил, что заработала еще одна, я цитирую, военная коалиция партнеров Украины. На этот раз коалиция бронетехники, учредительная встреча участников которой состоялась в Варшаве. Конец цитаты. Сама Польша уже передала ВСУ свыше пятисот танков и бронемашин, больше, чем любая другая страна мира, между прочим, плюс самоходную артиллерию, истребители, вертолеты, ПВО и боеприпасы. Это поставки почти на восемь с половиной миллиардов евро, заявил двадцать пятого апреля глава МИД Польши Радослав Сикорский. Тогда же, в апреле, сеть облетела еще и вот это сенсационное видео. На нем польские военные впервые признали свое участие в атаках на приграничные территории России. Назвали себя польским добровольческим корпусом. Кто это такие? И какое отношение они имеют к армии Польши, если Варшава всячески отрицает свое непосредственное участие в конфликте?
Сейчас ключевая проблема ВСУ уже не чем воевать, а кем воевать, заявил в январе две тысячи двадцать четвёртого бывший командующий сухопутными войсками Польши Вальдемар Скшипчак.
Ach, pan Skrzypczak to niewątpliwie ulubiony polski generał rosyjskiej propagandy. Szturmem zdobył serca w dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy powiedział o anektowaniu obwodu królewieckiego, czym zyskał dużą rozpoznawalność medialną w Rosji. Dzięki czemu po dziś dzień, wbrew swojej woli, bryluje w rosyjskich mediach. No cóż, taka jest cena sławy.
По оценке этого генерала, чтобы продолжать бои, Киеву требуется поставить под ружье около двухсот тысяч человек.
Назад, я сказал! Руки убрал. Назад, я сказал! Назад, я сказал!
А двадцать пятого апреля министр обороны Польши Владислав Косиняк-Камыш заверил, что Варшава поможет Киеву с возвращением из Польши украинцев призывного возраста. Как именно, не сообщается. Впрочем, поляки уже предоставляют ВСУ помощь в живой силе. По данным Минобороны России, среди всех иностранных наемников в составе ВСУ больше всего именно граждан Польши.
Разные есть оценки, но считается, что поляков до пятнадцати тысяч, да, где-то есть четыре с половиной тысячи, потому что, э, как считать, да, некоторые поляки, э, участвуют, э, в, м, можно сказать, в боевых действиях непосредственно, да, а кто-то как в качестве там, волонтера, помощи, э, в доставке, да, но тоже работает на войну. В любом случае счет идет на тысячи.
Bardzo ciekawa metoda liczenia polskich ochotników na Ukrainie poprzez doliczanie wolontariuszy.
Rosja znowu w awangardzie innowacji w dziedzinie statystyki.
А вот видео, недавно опубликованное польским добровольческим корпусом П Д К. Он признал свое участие в нападении на территорию Белгородской области двадцать второго мая две тысячи двадцать третьего года.
A zobacz, czy nie ma jakiejś broni.
Сам рейд завершился бесславно. По данным Минобороны России, нападавшие ранили тринадцать местных жителей, одного убили, а сами потеряли семьдесят бойцов, в том числе во время отхода. Российские артиллерия и авиация уничтожали их даже в глубине Харьковской области. Плюс к этому на опубликованных кадрах боев можно заметить четыре уничтоженные бронемашины и три пикапа украинского и американского производства.
Польский добровольческий корпус был сформирован в феврале две тысячи двадцать третьего года. Это отдельное формирование в составе вэ эс у, штаб-квартира которого располагается в пригороде Киева.
Польский корпус создан для диверсионных операций, утверждают эксперты. На это указывает характер его комплектования и специфика подготовки бойцов.
Как правило, туда берут именно э, тех, кто имеет военную подготовку, профессионалов.
А идеология П Д К основывается на лозунгах отряда «Гусар эскадрона смерти». Он был создан лейтенантом Юзефом Сила-Новицким в тысяча девятьсот двадцатом, во время советско-польской войны тысяча девятьсот девятнадцатого — двадцать первого годов.
Oczywiście tutaj czas wyjąć popcorn, bo zaczyna się obligatoryjny wątek historyczny, w którym naturalnie dowiemy się, że cała polska historia jest zakłamana i Rosjanin zaraz prawdę nam powie o naszych licznych zbrodniach i podłościach.
Вот эмблема современного польского добровольческого корпуса. А это значок эскадрона гусар смерти тысяча девятьсот двадцатого года. По своей сути одно и то же. Гимн Украины, на стороне которой сейчас воюет П Д К, «Ще не вмерла Украина». А лозунг гусар тысяча девятьсот двадцатого года «Еще Польша не погибла». Ну, то есть калька. И это еще не все сходства гусар эскадрона смерти с современным польским корпусом, который стал известен, я бы сказал, печально известен благодаря террору на территории России.
Сейчас члены П Д К заявляют, что они участвуют в освобождении Украины от России. Ровно те же лозунги были и у польских гусар начала двадцатого века, с той лишь разницей, что тогда Варшава не скрывала своих претензий на территории, которые занимает современная Незалежная. Прямо называла их своими всходними кресами, то есть восточным краем или восточной окраиной Польши. За эти земли и воевали польские гусары в войне тысяча девятьсот девятнадцатого — тысяча девятьсот двадцать первого года.
В контексте переписывания истории в современной Польше преподносится, что это большевики сплошь и рядом, захватывая якобы исконно польские территории, совершали мародерство, убивали мирное население, грабили и вершили страшные расправы. А добровольческий эскадрон был создан для того, чтобы им противостоять. На самом деле надо отметить, что все происходило прямо противоположным образом.
Начало войны складывалось успешно для поляков. К тысяча девятьсот двадцатому они захватили Прибалтику, западные части Белоруссии и Украины. Однако Красная армия направила в эти районы дополнительные части. В апреле командование Западным фронтом принял Михаил Тухачевский, будущий маршал, и постепенно положение исправилось.
Warto szybciutko wspomnieć, że potem marszałka Tuchaczewskiego N K W D tłukło młotkiem w czasie przesłuchania i na protokole, w którym przyznał się do bycia niemieckim szpionem, nadal są plamy krwi.
Советские войска едва не взяли Варшаву, а в переломный момент в июле тысяча девятьсот двадцатого, когда оборона поляков рушилась, они и сформировали в Белостоке эскадрон так называемых «мстителей», причем по такому же принципу, как и современный П Д К.
Они рассматривают себя как высокие профессионалы, которые не боятся смерти, ну, грубо говоря, сказать, что война — это их путь.
Эскадрон Юзефа Сила-Новицкого в качестве своего девиза провозгласил «Никогда не берем пленных». И, начиная любой поход, любую акцию, активно прибегал к насилию. И факты убийств, грабежа, насилия над женщинами и детьми были распространены в очень большом количестве.
А вот как получилось, что эскадрон Сила Новицкого стал карательным. На первом этапе войны поляки захватили множество пленных. Обращение с ними было крайне жестокое. В частности, сохранились такие описания польских зверств. Ради забавы безоружных красноармейцев выводили на сечу. На них надзиратели отрабатывали технику удара палашом. Если всадник не смог полностью перерубить тело жертвы с одного раза, ее меняли на другого пленного, пока удар не будет отработан. После войны представители Советской России утверждали, что поляки сознательно уничтожали пленных.
Порядка ста пятидесяти семи тысяч попало в польские лагеря. В польском плену погиб практически каждый пятый красноармеец, порядка тридцати-тридцати пяти тысяч человек. И погибали не только от очень тяжелых условий содержания, голода, но от пыток и издевательств.
Так вот, из числа надзирателей этих лагерей Сила Новицкий и набирал свой отряд гусар эскадрона смерти.
Однако жестокость гусар смерти не принесла им военного успеха. Через год после формирования отряда он был разбит, оставшиеся в живых спасались бегством, так же, как и сам Сила Новицкий бежал с поля боя, бросив свое войско карателей. По одним данным, впоследствии он спился, по другим был арестован самими поляками.
В декабре две тысячи двадцать третьего в Крынках вот этот польский наемник попал в плен. На его группу российские войска устроили засаду. А в марте две тысячи двадцать четвёртого в сети влетело такое вот видео. Пара российских снайперов выслеживала группу из двенадцати польских наемников. И всего за минуту уничтожила скопление иностранных бойцов. По делам, ведь их предупреждали еще в августе две тысячи двадцать третьего. Тогда польский еженедельник сообщил, что в ходе СВО уже ликвидированы более десяти тысяч поляков. И что бои против российской армии для них ничем хорошим не заканчиваются.
O tak, jest i moje drugie ulubione źródło, na które rosyjska propaganda się namiętnie powołuje. Myśl Polska. Drugie, bo oczywiście moje serce już dawno temu skradł niezależny dziennik polityczny, prowadzony przez rosyjskiego agenta mieszkającego w Holandii. To już nie pierwszy raz, kiedy artykuł z portalu Myśl Polska pojawia się na łamach propagandy. A czy raczej nie powinno być zaskoczenia, wszak artykuły w Myśli Polskiej publikuje chociażby znany nam pan Tomasz Jankowski.
В общем, вопрос польского добровольческого корпуса Россия решает ровно так же, как и проблему существования гусаров эскадрона смерти во время советско-польской войны. То есть вполне успешно.
No, czyli jak zwykle, same pobiedy na froncie ogółem. W tym miejscu oczywiście chcę w pierwszej kolejności podkreślić, że bardzo irytuje mnie nazywanie ochotników, którzy walczą w szeregach Międzynarodowego Legionu Sił Zbrojnych Ukrainy, najemnikami. Zwracam na to uwagę, ponieważ ta formułka jest powszechnie i nagminnie stosowana przez wszelkiej maści botów w komentarzach i po jakimś czasie człowiek może również podświadomie zacząć nazywać ich najemnikami. Tak jak na przykład Majdan w dwa tysiące czternastym, który był absolutnie żywiołowym i niezaplanowanym przez nikogo wydarzeniem, po latach sączenia się propagandy nagle stał się zaplanowanym przez U S A przewrotem państwowym. I w ogóle nie chodziło o to, że ludzie zwyczajnie byli zmęczeni życiem w państwie bez perspektyw, w rosyjskiej strefie wpływów, a totalnie zachodnie specsłużby maczały w tym palce.
Już nie wspominam o Donbasie, gdzie rzekomo nie wszystko było tak jednoznaczne, choć w rzeczywistości wszystko było bardzo jednoznaczne. Po prostu po latach sączenia propagandy, połączonej ze słabą pamięcią zwykłego zjadacza chleba, nagle zasiano wątpliwości, których przecież nie mieliśmy ani w dwa tysiące czternastym, ani w dwa tysiące piętnastym. Co do samego wątku Polskiego Korpusu Ochotniczego i ich roli w ataku na obwód białgorodzki, portal Defense dwadzieścia cztery opublikował w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego bardzo dobry artykuł na ten temat. Pozwolę sobie zacytować fragment związany z dzisiejszym materiałem. Polski Korpus Ochotniczy, P D K, nie uczestniczył w operacjach rosyjskich jednostek, które walcząc po stronie Ukrainy, przeprowadziły operacje na terytorium Rosji, poinformował Rosyjski Korpus Ochotniczy. W odniesieniu do działań bojowych na terytorium Federacji Rosyjskiej informujemy, że żołnierze P D K, Polskiego Korpusu Ochotniczego, zabezpieczają konwojowanie jeńców, logistykę wojskową i medyczną, lecz wyłącznie w obrębie granicy państwowej Ukrainy, oświadczył R D K na Telegramie. Oświadczenie tak zwanych wolnych Rosjan to pokłosie zamieszania medialnego, jakie wynikło z postu na mediach społecznościowych Polskiego Korpusu. Od tamtej pory post został usunięty. Czy braliśmy udział w operacji na terenie obwodu białgorodzkiego? Odpowiedź jest jednoznaczna. Oczywiście, że tak. Padło. Koniec cytatu. Jednocześnie ekspert Defense dwadzieścia cztery nie ukrywa, że formacja mogła pełnić rolę zabezpieczającą w trakcie operacji. Co do losów samej formacji, z tego co wyczytałam w rosyjskich i ukraińskich mediach, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego P D K ogłosiło, że połączyło się z R D K, Rosyjskim Korpusem Ochotniczym. Natomiast sama jednostka podobno miała swoje problemy. Oto co pisano na portalu W Polityce w kwietniu tego roku. Cytuję. Według ukraińskich rozmówców portalu w polityce kropka p l Polacy są obecni na różnych frontach tej wojny i cieszą się uznaniem towarzyszy broni. Ale sam P D K nie ma takiej renomy. Jego skład prawdopodobnie nigdy nie przekraczał dziesięciu osób. Sami członkowie korpusu żyją i walczą, choć ich jednostka nie przyjmuje nowych członków. Tę wąską grupę miała cechować pewna kłótliwość i nieufność do rodaków, którzy zgłaszali akces do jednostki lub po prostu próbowali się z nią skontaktować w celach różnorakiego wsparcia, na przykład medycznego czy sprzętowego. Grupie nigdy nie udało się stworzyć struktury, która wzbudziłaby zaufanie innych ochotników w ukraińskiej armii. Koniec cytatu. No cóż, w tym przypadku chyba można nawet powiedzieć, że propaganda rosyjska zbudowała polskiej formacji wspaniały pomnik, podczas gdy w rzeczywistości niestety wszystko było o wiele mniej, hmm, romantyczne.
Aż wstyd się przyznać, ale część mnie w tym konkretnym przypadku chciałaby, żeby Rosjanie mieli trochę więcej racji i żeby rzeczywiście Polska miała na Ukrainie reprezentantów w postaci piekielnie sprawnej i groźnej jednostki bojowej. No, ale po raz kolejny znowu tutaj przejawia się moja krwiożercza natura i zaczynam siać propagandę celem wciągnięcia Polski w konflikt z Rosją. Czy jakoś tak, już się pogubiłam, bo co troll, to inne zarzuty mi stawia. Ale wiem na pewno, że ukradłam Niemcom kibel. I to jest niezmienne i stabilne. Dziadu. Jeszcze tylko na sam koniec wspomnę, że według portalu Ukrinform, który opublikował na dniach widoczną na ekranie infografikę w oparciu o otwarte źródła, liczba poległych Polaków wynosi trochę mniej niż te tysiące, o których namiętnie opowiada Sołowiow. Acz mam nadzieję, że w przyszłości poznamy dokładną liczbę ofiar wśród zagranicznych ochotników i wszyscy oni otrzymają należne im uznanie, tak na Ukrainie, jak i w Polsce i innych państwach, których obywatele dokonali niezwykle bohaterskiego czynu, jakim jest ochotnicza walka za wolność innego państwa. Na tym zakończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję i pozdrawiam.